Rozpoczynamy program Punkt Widzenia. Dariusz Osiej, kłaniam się Państwu. Moim Państwa gościem jest wicemarszałek Senatu RP Adam Bielan. Witam, panie marszałku.
Dzień dobry.
Od czego zaczniemy? Od tej wiosny, która nadciąga, czy od...
Nie widzę na razie żadnej wiosny, wręcz przeciwnie. Dużo opady śniegu, trudne warunki na drogach.
Ale z polskiej takiej komedii Wiosna, panie sierżancie.
<laughs> Rzeczywiście trudno to komentować serio, jeżeli pan pyta o ugrupowanie Roberta.
Ale ja naprawdę mówię serio, to nie.
Ja wiem.
No.
Chodzi, rozumiem, o ugrupowanie Roberta Biedronia.
Nowy gracz, tak, nowy gracz się pojawił na polskiej mapie politycznej, że tak powiem, przed eurowyborami, które będą takim pierwszym testem siły i podziału w Polsce, jeżeli chodzi o partie polityczne przed tymi najważniejszymi wyborami jesienią.
Tak. Każdego konkurenta trzeba traktować poważnie. Wychodzę z założenia, że konkurencja jest dobra również w polityce, chociaż myślę, że pan Biedroń nie przedstawił oferty konkurencyjnej dla nas, dla Zjednoczonej Prawicy, dla Prawa i Sprawiedliwości, tylko bardziej dla lewicy, bo przedstawił bardzo lewicowy program. W sferze społecznej, bym powiedział gospodarczej, nie przedstawił żadnych wyliczeń, które by pozwalały zbalansować jego propozycje. Ba, nawet zaproponował oszczędności na służbie zdrowia w wysokości 10 miliardów złotych. To jest horrendum. Polska służba zdrowia jest niedoinwestowana, potrzeba tam jeszcze więcej środków. My nad tym pracujemy, natomiast pan Biedroń chce na tym oszczędzić 10 miliardów.
Ja zawsze powtarzam, że gdyby Polska Służba Zdrowia naprawdę miała się znakomicie, to myślę, że nie potrzeba by było Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak. No więc właśnie. Natomiast to, co mnie zmartwiło w programie pana Biedronia, to takie bardzo mocne ideologiczne postulaty, nawet nie lewicowe, tylko lewackie, wyprowadzenie religii ze szkół, walka z Kościołem katolickim itd., itd. No, gdyby Robert Biedroń doszedł do władzy w Polsce, mielibyśmy nową wojnę religijną. Pamiętamy te wszystkie spory z lat 90. Nie wiem, czy Polska tego potrzebuje. Mam naprawdę bardzo pilne problemy społeczne, gospodarcze.
Jest duży podział w naszym kraju już.
Rozwijamy się. Oczywiście jest bardzo duży podział i raczej powinniśmy robić wszystko, żeby te podziały zasypywać, a nie otwierać nowe fronty. To, czego nie było w wystąpieniu pana Roberta Biedronia, to w ogóle odniesienia do sytuacji międzynarodowej, ani nie było żadnego programu europejskiego, ani nie było żadnego programu dotyczącego bezpieczeństwa, naszego członkostwa w NATO. Nie było mowy w ogóle o bezpieczeństwie wewnętrznym, o policji, więc no tak jakby pan... To wyglądało tak, Robert Biedroń zgłasza postulat małżeństw homoseksualnych, bo powiedział już o tym wprost. Obudowuje to jakimiś obietnicami socjalnymi bez jakiegokolwiek pokrycia, a reszta sprawy go zupełnie nie interesuje.
Metoda D'Hondta jest nieubłagana, prawda, panie marszałku?
Tak.
Nie brakuje też opinii po ostatniej właśnie tej konwencji nowej partii Roberta Biedronia po wiośnie, że Robertowi Biedroniowi pozostanie naprawdę ciężka walka o próg wyborczy.
Myślę, że to jest ugrupowanie obliczone na odebranie głosów Platformy Obywatelskiej, tego lewego skrzydła, lewicowych wyborców Platformy Obywatelskiej oraz likwidację Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Partii Nowoczesna, które i tak mają w ostatnich miesiącach duże kłopoty sondażowe. I myślę, że to będzie ta walka. Po lewej stronie polskiej sceny politycznej Platforma ma duży problem. Grzegorz Schetyna w ostatnich miesiącach mocno inwestował w tą lewą flankę, ściągnął do Platformy Inicjatywę Polską pani Barbary Nowackiej. Pytanie, czy to wystarczy. Zaprezentował w zeszłym tygodniu w ramach Koalicji Europejskiej kilku byłych lewicowych premierów, Marka Belkę, Włodzimierza Cimoszewicza, Leszka Millera. Ale Robert Biedroń ma, bym powiedział, taki powiew świeżości, chociaż sam jest na polskiej scenie politycznej już bardzo długo. Niewielu naszych widzów może o tym pamiętać, ale Robert Biedroń zaczynał 18-19 lat temu jako polityk SLD, później przeszedł do ugrupowania Janusza Palikota, został wybrany do Sejmu, później był prezydentem Słupska, więc jest na polskiej polityce już naprawdę bardzo długo, ma długi staż. No to jednak starał się zaprezentować jako polityk zupełnie nowy, niczym syrena, która się wyłania z bryzy, nadmorskiej bryzy i wchodzi cały na biało.
Ja bym tak ostrożnie z tymi porównaniami, bo tu i dinozaury gdzieś <laughs> krążyły.
<laughs> Dobrze. To prawda.
Media lubią
Chociaż <laughs> to prawda.
takie kolorowe porównania, natomiast mówił pan o kłopotach poszczególnych ugrupowań.
Mhm.
Państwa środowisko takich kłopotów nie ma po tym, co się ostatnio stało po K-Towers,
Pan, jeżeli się rządzi, to zawsze jest opozycja, zawsze są środowiska, które danemu środowisku, danej partii chcą tę władzę odebrać. My od początku spodziewaliśmy się, że ten rok będzie wielkim wyzwaniem, będzie trudny, to będzie rok podwójnej kampanii, najpierw wybory do Parlamentu Europejskiego, bardzo ważne, które zdecydują o naszym miejscu w Unii Europejskiej i w ogóle o charakterze całej Unii Europejskiej, czy ona będzie bardziej otwarta na migrantów, prawda, będzie ta polityka pani kanclerz Merkel, zapraszamy wszystkich chętnych, prawda, z Afryki Północnej do Europy, czy jednak to będzie struktura, która będzie chronić swoich granic, a jednocześnie będzie się szybko rozwijać gospodarczo poprzez pogłębienie rynku wewnętrznego, a później będą jesienią wybory szalenie istotne dla naszego kraju.
a później już walka o władzę w państwie. Kto wygra, będzie miał władzę w kraju, no więc
Tak, wybory do Sejmu i Senatu. I od początku spodziewaliśmy się, że będzie w tej kampanii wiele ciosów też poniżej pasa. Jarosław Kaczyński, ja Mam okazję z nim współpracować już od wielu lat, byłem przez 10 lat rzecznikiem Prawa i Sprawiedliwości. Jest odporny na te ciosy, bo całe lata 90. to były jednak bardzo mocne ciosy, które środowisko Gazety Wyborczej wyprowadzało w kierunku Jarosława Kaczyńskiego.
W tej całej sytuacji taśm, nazwijmy to taśmy, mówi się o taśmach Jarosława Kaczyńskiego. Czy tu wszystko jest transparentne? Czy tu wszystko jest w porządku? Poproszę o szczerą opinię.
Zachęcam wszystkich do tego, żeby te taśmy wysłuchali. Jarosław Kaczyński prywatnie jest dokładnie taki sam jak publicznie. Mówi o tym, wielokrotnie mówi na tych taśmach, że trzeba przestrzegać prawa. Wielokrotnie mówi na tych taśmach, że będziemy przestrzegać konstytucji. I w momencie, kiedy ktoś przychodzi do niego z prośbą o to, żeby mu wypłacił pieniądze, mówi, że on musi mieć na wszystko umowy i faktury. Proszę sobie wyobrazić odwrotną sytuację, w której ten pan, który jest zięciem kuzyna Jarosława Kaczyńskiego, otrzymuje pieniądze pod stołem, bez umowy, bez faktury. No przecież wtedy Gazeta Wyborcza przeprowadziłaby wściekły atak, że Jarosław Kaczyński przekazuje jakieś pieniądze swojemu jakiemuś przyszywanemu członkowi rodziny. Wtedy byłby skandal. Z Jarosławem Kaczyńskim jest tak, że czegokolwiek on nie zrobi, zawsze będzie źle. Po śmierci, proszę zobaczyć, co było po zabójstwie Pawła Adamowicza. Jarosław Kaczyński opublikował nekrolog, po czym wycofał się z aktywności medialnej, nie chciał wprowadzać żadnych wątków politycznych.
No to niefortunne spóźnienie się na minutę ciszy też tak zostało odebrane.
Ale wie pan, ja w Senacie 8 liderów Platformy Obywatelskiej spóźniło się na minutę ciszy ku czci, ku pamięci Pawła Adamowicza. 8 liderów, w tym 2 senatorów z województwa pomorskiego. 8 liderów. Czy media o tym informowały? Czy była wokół tego afera? Nie. Po prostu się spóźnili. My jako senatorowie Prawa i Sprawiedliwości, Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość w ogóle się do tego nie odnosiliśmy. Każdy może się spóźnić, tym bardziej, że ta minuta ciszy nie była wcześniej planowana. W przypadku Senatu wszyscy senatorowie wiedzieli, że rozpoczniemy obrady od minuty ciszy, mimo to 8 liderów Platformy się na nią spóźniło. Natomiast Jarosław Kaczyński nie chciał zaogniać tej dyskusji, uszanował żałobę i co? I był atakowany za to, że nie przemawia.
Czy to, co się stało ostatnio w Warszawie z jedną z dziennikarek telewizji publicznej, panią Ogórek, to tak naprawdę zapowiedź tego, co wyleje się, może nie przy wyborach do Europarlamentu, ale na pewno przy wyborach do polskiego parlamentu.
Obawiam się tego, tym bardziej, że po śmierci, po zabójstwie Pawła Adamowicza były takie głosy, że być może z tego zła będzie coś dobrego, to znaczy, że emocje zostaną obniżone.
Były, rzeczywiście były.
No niestety, 2 czy 3 tygodnie później mamy już do czynienia z takimi przypadkami, jak właśnie atak na panią redaktor Ogórek.
Ale tak to samo było w przypadku śmierci Jana Pawła II.
No więc
Przez tydzień, dwa była wielka miłość w narodzie, a później...
niestety. Ja mogę panu powiedzieć, że byłem 2 dni wcześniej gościem programu Gość Wiadomości i wychodziłem mniej więcej o tej samej porze, co pani redaktor Ogórek. Spotkałem chyba podobne osoby.
No ale być może dlatego, że jestem mężczyzną, nie były wobec mnie tak agresywne jak wobec kobiety.
Kobiety.
Trudno powiedzieć. No, skala emocji, skala nienawiści jest rzeczywiście olbrzymia. Mam nadzieję, że to się nie przełoży.
Ale to czasem nie jest tak, że tak naprawdę winne są wszystkie strony
Wie pan,
tego sporu politycznego, nazwijmy to tak w uproszczeniu.
my staramy się, żeby tę atmosferę sporu politycznego jednak zmienić, żeby poziom debaty był nieco wyższy, żeby temperatura tego sporu była niższa. Dlatego zaczęliśmy rozmowę od wiosny, której jeszcze nie ma, Roberta Biedronia. Tak bardzo mnie niepokoi ten atak na Kościół katolicki, bo w Polsce są osoby niewierzące, są osoby innych wyznań niż rzymskokatolickie. Ja to rozumiem, szanuję to. Natomiast powtarzam, rozpoczynanie dzisiaj dyskusji, znowu wracanie do dyskusji na temat tego, czy religia powinna być w szkołach, czy nie. Proszę zapytać rodziców, czy dla nich to jest dzisiaj główny problem, czy chcieliby, żeby religia wróciła do
No, w tej chwili dla rodziców taki główny problem to jest, do jakich szkół posłać pociechy i czy te pociechy dostaną się do szkół średnich, bo mamy dwa roczniki i też nie brakuje takich opinii, że słaba reforma oświaty.
no, więc oczywiście, ale z punktu widzenia rodziców dowożenie dzieci później ze szkoły do sal katechetycznych to byłby jeszcze większy problem organizacyjny, wydatek związany z transportem itd., itd. Czy my naprawdę nie mamy ważniejszych problemów niż rozpoczynanie renegocjacji konkordatu?
Jest masa.
Nie mówiąc o tym, że szereg tych postulatów, które Robert Biedroń przedstawił, wymagają zmiany konstytucji.
Masa ważniejszych problemów.
Robert Biedroń tam w pewnym momencie nawet skandował konstytucja, konstytucja. Mówił o tym, że trzeba konstytucję przestrzegać.
Już wyliczono, że tam chyba w 5 punktach.
Polska konstytucja, no właśnie, polska konstytucja mówi wyraźnie, małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny. Żeby wprowadzić małżeństwa homoseksualne, trzeba zmienić polską konstytucję. Więc Robert Biedroń świadomie wprowadzał w błąd. Powtarzam, myślę, że to jest partia, bym powiedział, tego jednego postulatu, postulatu mniejszości seksualnych, dobudowana jakimiś kwestiami społecznymi, ale ja uważam, że to nie są naprawdę najważniejsze problemy stojące przed Polską. My musimy zadbać o to, żeby szybki wzrost gospodarczy, mamy dzisiaj najszybszy wzrost gospodarczy w całej Unii Europejskiej, żeby był bardziej równomierny. Musimy się zastanowić, co zrobić, żeby w Radomiu, w Siedlcach, w Tarnowie ten wzrost był tak szybki jak w Warszawie czy w Krakowie, żeby nie było takiej dysproporcji między płacami mieszkańców Radomia a Warszawy. My się tym zajmujemy i gdyby Robert Biedroń w tej sprawie chciał nam pomóc, to byłoby dobre. To, co, jeżeli mogę powiedzieć o pozytywach, które były w przemówieniu Roberta Biedronia, bo nie chcę tylko go krytykować, to bardzo podobał mi się postulat tak zwanej deglomeracji, czyli wynoszenia instytucji z Warszawy, ze stolicy do innych miast. Mogę powiedzieć, że my z tym postulatem się, moje środowisko polityczne z tym postulatem się zgadza i mogę też powiedzieć, że w ciągu kilku najbliższych tygodni będziemy mogli ogłosić umieszczenie w Radomiu zupełnie nowej instytucji, która jest w tej chwili tworzona od podstaw i to będzie miało znaczenie.
To co do Radomia trafi? Bo z PGZ-em się nie udało.
PGZ jest zapisany w Radomiu, natomiast wciąż nie ma, bym powiedział, tak dużej siedziby, jaką byśmy chcieli. To wynika oczywiście z powodów budżetowych. PGZ wpadł duże tarapaty finansowe. Myślę, że prędzej czy później PGZ wybuduje nową siedzibę. Wiem, że zajmuje się tym bardzo intensywnie pan minister Skurkiewicz i chciałbym mu za to podziękować. Natomiast nowa, zupełnie nowa, bym powiedział, instytucja tworzona od podstaw, po raz pierwszy od dawna nie będzie już miała siedziby w Warszawie, tylko będzie miała siedzibę w Radomiu.
I nie zdradzamy nazwy.
Na razie nie, to będzie jakby przedstawione przez odpowiedniego ministra na konferencji prasowej.
Rozumiem. Dobrze. Zostało nam około 3 minut. Damy radę porozmawiać o lotnisku? Zawsze, tak? Panie marszałku?
Oczywiście, tylko 3 minuty.
No tylko 3 minuty, no bo troszeczkę tak o polityce wiosennej rozmawialiśmy i nie tylko.
<laughs>
Panie marszałku, no ogromne takie niedoszacowanie inwestycji. Tej takiej ważnej, bardzo ważnej, czyli wydłużenie pasa o 500 metrów, droga podejścia, światła, naprowadzanie samolotów. Ponad 88 milionów zabezpieczył PPL, a tu mamy ponad 200.
Był już państwa pan prezes Szpikowski, wiem, że to w szczegółach tłumaczył na antenie.
Ale ja zawsze jestem ciekawy pana, <laughs> bo to jest pana takie oczko w głowie radomskie.
Oczywiście, więc wyjaśnimy naszym widzom. W tej chwili toczą się, czy PPL od razu po przyjęciu lotniska w październiku, w listopadzie rozpisał 4 przetargi. Jeden został rozstrzygnięty, 3 kolejne są kontynuowane. Do jednego z nich, z tych 3 pozostałych, zgłoszono bardzo wiele pytań. Zdaje się, że ponad 100. I ponieważ PPL nie był w stanie odpowiedzieć na wszystkie te pytania, zgłosiła się do tego przetargu tylko jedna firma, która zaprezentowała koszt, można powiedzieć, z sufitu, z kosmosu. Trzykrotnie wyższy niż zaplanowany, ponieważ była, no więc właśnie, trzykrotne przeszacowanie kosztów.
No, ja byłem w szoku, powiem szczerze.
To się zdarza oczywiście w pewnych inwestycjach, że koszt jest przeszacowany, niedoszacowany 20, 30, 40%, ale nie 300.
30, 40, tak, ale nie.
PPL natychmiast ten przetarg unieważnił, rozpisał nowy, ponieważ w międzyczasie odpowiedział na wszystkie zapytania przetargowe ze strony innych firm. Jest bardzo prawdopodobne, że do tego przetargu zgłosi się więcej firm i będzie można wynegocjować dobrą cenę.
Pytanie kluczowe, bo tutaj prezes Szpikowski mówi, że właśnie, mówi, że nie jest zagrożony.
Natomiast nie jest zagrożony harmonogram wszystkim tym, którzy trzymają kciuki, żeby to lotnisko się nie udało, przede wszystkim z innych części Polski. Muszę ich zmartwić. Harmonogram w żaden sposób jest niezagrożony. Lotnisko będzie na pewno otwarte do użytku w przyszłym roku, w 2020.
Czyli
Ono, powiem więcej, ono musi być oddane do użytku po to, żeby na Okęciu zrobić więcej miejsca dla polskich linii lotniczych LOT, które bardzo szybko się rozwijają, więc to lotnisko w Radomiu musi już w przyszłym roku przyjmować pasażerów.
obok Modlina pojawił się nowy gracz, Lublin.
Więc
Pan, każde miasto dzisiaj zdaje sobie sprawę, jaką wartością dodaną jest duże lotnisko. Lotnisko w Lublinie przeżywa w ostatnich miesiącach duże problemy, wycofują się kolejni przewoźnicy. Do tego lotniska samorząd dokłada duże pieniądze. Ono nie było pomyślane tak dobrze, wymyślone komercyjnie jak nasze lotnisko w Radomiu, więc nie dziwię się, że włodarze lotniska w Lublinie starają się, chwytają się wszystkiego, natomiast tak jak już powiedział panu pan prezes Szpikowski, PPL jest inwestorem tutaj w Radomiu, a nie w Lublinie, jest zainteresowany przede wszystkim sukcesem swojej inwestycji, olbrzymiej inwestycji, bardzo drogiej inwestycji, prawie pół miliarda tylko w pierwszej fazie, kolejne kilkaset milionów w drugiej fazie, więc możemy się cieszyć, że mamy w Radomiu w końcu najlepszego inwestora w Europie Środkowo-Wschodniej.
chwytają się wszystkiego, czego mogą. To
Nie ma bogatszego inwestora w Europie Środkowo-Wschodniej, jeśli chodzi o lotniska, niż przedsiębiorstwo państwowe Porty Lotnicze i nie ma inwestora, który miałby taki sukces, jaki osiągnął na lotnisku na Okęciu. Prawie 20 milionów pasażerów za rok 2018. Mogę panu powiedzieć, że włodarze innych wielkich lotnisk, na przykład Budapesztu, zwracają się dzisiaj do Polski, żeby przejęła opiekę nad ich lotniskiem, ponieważ nie mogą sobie poradzić tak dobrze, jak PPL opiekuje się lotniskiem na Okęciu.
powiedziałem, że mamy 3 minuty, tak, na temat lotniska. <laughs> I to jest, no nawet ponad.
I wykorzystałem. Czas wykorzystany. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ale to jest kolejny dowód, jak dużym sentymentem
Lotnisko jest niezagrożone, będzie otwarte na pewno w przyszłym roku.
stwierdza wicemarszałek Senatu RP Adam Bielan. Bardzo dziękuję w programie Punkt Widzenia, bardzo dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Miłego dnia.
Widzimy się oczywiście w czwartek o tej samej porze. Do zobaczenia.